To takie moje małe przypomnienie dla Ciebie, że zaraz mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jeżeli prowadzisz sklep internetowy, to warto, żebyś zaktualizował czy zaktualizowała swój regulamin, sprawdziła czy sprawdził zgody marketingowe, czy są dobrze pobierane w ramach Twojego newslettera, czy wszystko dzieje się w Twoim sklepie zgodnie z prawem. Warto wejść w dwa tysiące dwudziesty czwarty rok mm, legalnie, <laughs> mówiąc wprost. A jeżeli nie będzie Ci się chciało robić tego samemu czy samej, no bo musisz zdobyć odpowiednią wiedzę, przeczytać odpowiednie artykuły i tak dalej, i tak dalej w internecie, także możesz to oddelegować. Pamiętaj o tym, możesz to oddelegować do jakiegoś eksperta. Nie będę mówił, że tylko do mnie, po prostu do jakiegoś prawnika, który się tym zajmuje, bo na koniec dnia Twój czas będzie